Jakiś czas temu powiedziałem wam, że będę reagował na moje stare utwory z Brawl Stars i dzisiaj przyszła pora na utwór To Leon, czyli to jest rap o Leonie. Jeżeli go pamiętasz, jeżeli słuchałeś go te 4 lata temu, zostaw pod tym filmem łapkę w górę, jestem bardzo ciekaw, ile takich osób jest. No i słuchajcie, dzisiaj robimy reakcję na ten utwór, to będzie długi film, bo chcę wam dać dużo kontekstu. To znaczy, chcę wam powiedzieć, jak to z mojej perspektywy wyglądało, jaka była historia i tak dalej, i tak dalej. Aktualnie film mam włączony na YouTubie, także może zacznijmy, puśćmy te parę pierwszych sekund. Ale nostalgia, nie? Jeszcze te postacie, zobaczcie, 24 postacie chyba były. To jest oczywiście intro Brawl Stars. Tutaj Spike, Shelly go ratuje, znaczy Shelly ratuje Colta przed Spike'iem. Dobra, zanim wleci zwrotka, no to opowiedzmy sobie trochę szerzej o tym utworze generalnie. Więc tak, nie pamiętam, kiedy w głowie pojawił mi się plan, żeby coś takiego nagrać, natomiast nie było to też dla mnie trudne, żeby coś takiego nagrać, ponieważ ja od jakiegoś czasu tam sobie jakieś kawałki nagrywałem, coś tam sobie, wiecie, mix mastering wokalu, coś tam się tym zajmowałem, więc wiecie, dla mnie to nie było aż takie skomplikowane, żeby taki utwór wyprodukować. I gdzieś tam jak zdobyłem Leona w Brawl Stars, pamiętam, że zdobyłem go bardzo szybko, niewiele osób go wtedy miało, Leona nie dało się kupić w żaden sposób, nie było żadnej paczki, po prostu trzeba go było trafić z boksów i ja pamiętam, że miałem tego farta, że dosyć szybko go trafiłem, no i pojawił mi się w głowie taki pomysł, hej, dlaczego by nie nagrać takiego właśnie utworu o Leonie? No i zaprosiłem do tego utworu Słowiana. Słowian w dużej mierze wtedy nagrywał bardzo dużo utworów o grach, był bardzo popularny. Wydaje mi się, że dalej do tej pory jest top 1, jeśli chodzi w Polsce o właśnie takie rapy poświęcone grom. Dlatego stwierdziłem, że będzie idealną osobą do tej kolaboracji. I bardzo się cieszę, że kolaboracja to jest dobre słowo? Kooperacja? Czym się różni kolaboracja od kooperacji? No nieważne, w każdym razie cieszę się bardzo, że się zgodził. Nagrywaliśmy też kiedyś wcześniej jakiś kawałek, jeżeli dobrze pamiętam, w 2017 roku w ogóle, bo ten utwór wyszedł w 2019. Tak jak mówię, cieszę się, że się zgodził, bo moim zdaniem no, on również przyłożył się znacznie do tego, że ten utwór ma tyle wyświetleń, ile ma. Do tego, że zrobił te ponad 9 milionów wyświetleń. Ja także fajnie, że on tu też dołożył swojego skilla i swoje doświadczenie, dlatego tutaj bardzo, bardzo duży plus. No i dobra, odpalmy sobie utwór już.
Dobra, zaczynam grę, pora wybrać postać. Za oknem dziki zachód, więc celuję w Colta.
Okej, tutaj po pierwsze jestem bardzo zadowolony z tego, jak udało mi się tu wejść w beat. <laughs> Uważam, że to naprawdę fajnie brzmi. Moim zdaniem wyszło mi to całkiem spoko. No i tak, bo chciałem od razu też, wiecie, trochę szerzej omówić wszystkie te wersy. Tutaj mamy taki wers na początku, chociaż wam to trochę zasłania ten pasek na YouTubie, ale nie, nie da się go wyłączyć. Mogę go wyłączyć?
Ale dopiero, no nie da się go wyłączyć. Da się go wyłączyć dopiero w momencie, w którym leci film. A tak to się nie da. No w każdym razie, jeden z pierwszych wersów to jest za oknem dziki zachód, więc celuję w Colta. Oczywiście Colt jest kowbojem, więc dziki zachód się tak luźno kojarzy. Natomiast pamiętam, jak pisałem ten, znaczy jak wpadłem na ten wers, znaczy wpadłem na ten wers, tu nie ma żadnej przekminy, więc nie ma na co wpadać. Pamiętam, że akurat bardzo mocno za oknem świeciło słońce. Nie jestem pewien, czy był zachód, czy nie, ale pamiętam, że sobie tak pomyślałem, o, dziki zachód, zachód, słońce, Colt, <laughs> spoko. Co z tego, że ten wers tak naprawdę nie ma do końca sensu, bo co to znaczy, że za oknem jest dziki zachód? No ale to mi wiecie, jakoś tak fajnie, fajnie mi to spasowało i stwierdziłem, że taki wersik do tego ułożymy.
Colta, czas na showdown, przeciwników cała horda, ja w krzakach się chowam, wypatrując Leona. Jest
Tu pamiętam, że dużo osób mi pisało, to jest taki wers, a czy dużo osób, pamiętam, że dostałem takie komentarze, czas na showdown przeciwników cała horda, a ludzie mówią, jaka horda przeciwników, jak na showdownie jest tylko, na showdownie? Tak to się chyba czyta, nie wiem, jest tylko 10 przeciwników, nie? No, horda mi tutaj ładniej pasowała, nie? Też podkreślała taki dramatyzm sytuacji, nie? Że przeciwników jest bardzo, bardzo dużo. W ogóle stare Brawl Stars, możecie sobie jeszcze zobaczyć, jak tu wyglądało.
cała horda, ja w krzakach się chowam, wypatrując Leona. Jest niebezpieczny i trochę jak Frodo Baggins, bo choć nie ma pierścienia, potrafi być niewidzialny.
Okej, i tu Frodo Baggins, oczywiście nawiązanie do Władcy Pierścieni. I pamiętam, miałem sporą rozkminę tutaj, bo ktoś mi napisał: Filip, to chyba nie Frodo Baggins, tylko Bilbo Baggins. I do mnie potem dotarło, wiecie, ja się wychowywałem trochę na Władcy Pierścieni. Nie lubię Władcy Pierścieni, wiem, że to może kontrowersyjna opinia, natomiast nie przepadam za tym filmem. Ale mam wrażenie, że osoby, które powiedzmy są młodsze ode mnie, dużo młodsze, bardziej niż po Władcy Pierścieni sięgały po Hobbita. Nie? I w Hobbicie był Bilbo, w Władcy Pierścieni był Frodo, znaczy w Władcy Pierścieni też Bilbo się pojawia. Bilbo tam chyba w pierwszej części daje właśnie Frodu pierścień. No, więc tak naprawdę mógłby być i Bilbo, i Frodo, natomiast ja to kojarzę z Władcy Pierścieni. We Władcy Pierścieni głównym jakby bohaterem jest Frodo. I pamiętam, że właśnie jak on zakładał ten pierścień, to stawał się niewidzialny. Podobnie jak Leon, więc tak mi się skojarzyło.
Gramy w otwarte karty, on to Joker tej talii. Mały dzieciak jak Chucky wszystkich potrafi zabić.
Okej, tutaj Chucky. Ogólnie, kim jest Chucky? Co to jest Chucky? Jest taki horror, laleczka Chucky. Ja dosyć często do swoich utworów starałem się właśnie wrzucać takie nawiązania. Starałem się, wiecie, żeby tekst nie był taki jednopoziomowy, żeby nie był taki prosty. I teraz chcę tutaj podkreślić jedną rzecz, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Nie, nie uważam się za super rapera, za super wykonawcę czy coś. Nie, nie uważam się za nic takiego, w sensie za żadną taką osobę. Po prostu uważam, wiecie, ja się tutaj bawiłem, bardzo dużą przyjemność mi to sprawiło, nagrywanie tych utworów. Chciałem nagrać, wiecie, taki utwór No to po prostu go nagrałem, no jakby dużo osób się tu, mam wrażenie, doszukuje, niektórzy się doszukują nie wiadomo czego, ja po prostu miałem ochotę nagrać taki utwór i taki utwór nagrałem i cieszę się, bo wyszedł bardzo dobrze i wywołuje nostalgię dla wielu osobach, u mnie też, także bardzo się cieszę, że to fajnie wyszło. No w każdym razie jest taki horror Laleczka Chucky, no i generalnie jest to stary horror, znaczy jest dużo części, jest to horror o lalce, która właśnie wszystkich eliminuje, więc stąd to nawiązanie. Mały dzieciak jak Chucky, bo Chucky jest lalką, więc też jest mała. No i finał to wiadomo.
Potrafi zabić. Jeżeli kiedykolwiek zwątpiłeś w jego umiejętności, to uważaj, lepiej by nie sięgnął cię żaden jego pocisk. Masz dosyć, on nigdy pragnie krwi na polu walki. Jeżeli cierpisz na hemofobię, to lepiej oczy zamknij.
No i tutaj też się mnie, pamiętam, że pytali ludzie w komentarzach, co to jest hemofobia, w sensie można sobie to wygooglować, ale nie wiem, ludzie się czasami pytają w komentarzach nawet o rzeczy, które można wygooglować bez większego problemu. No generalnie to jest strach przed krwią, hemofobia, dlatego stąd jest w ogóle to nawiązanie, nie, że tak jak tutaj macie napisane, że pragnie krwi na polu walki, no więc jeżeli cierpisz na hemofobię, to lepiej oczy zamknij, także jeżeli boisz się tej krwi, no to lepiej zamknij oczy.
Pocisk masz dosyć, on nigdy pragnie krwi na polu walki. Jeżeli cierpisz na hemofobię, to lepiej oczy zamknij. Jego wygląd może zmylić kolego. Zwykłe dziecko, nic nadzwyczajnego. Podejdź śmiało bliżej, przecież to nic strasznego. Cztery ostrza i widzisz tylko ciemność.
Okej, no i oczywiście cztery ostrza, Leon atakuje czterema ostrzami. I teraz tak, tu będzie refren i refren jest takim punktem w tym utworze, który jest dla mnie dosyć ciekawy. To znaczy początkowo refren, ja to wiele razy mówiłem, ale być może niektórym osobom to umknęło. Refren początkowo miała śpiewać inna osoba. Była to osoba, która zna się totalnie na rzeczy, także refren brzmiałby super, gdyby ta osoba go śpiewała. Nie pamiętam ostatnio, co nie zagrało, bo pamiętam, że na początku jakby byliśmy w kontakcie i faktycznie ten refren miał robić ktoś inny, natomiast nie wiem, czy to ja byłem zbyt niecierpliwy, czy coś, w każdym razie ostatnio to nie zagrało i bardzo żałuję, bo ten utwór byłby dużo lepszy, gdyby ten refren po prostu się, gdybym nie ja wykonywał ten refren, nie? Ja napisałem ten refren, ogólnie ja napisałem słowa tutaj do swojej zwrotki oraz do refrenu. Słowian napisał sam sobie słowa. Jestem w ogóle też jakby pod wrażeniem, bo on napisał te słowa do swojej zwrotki. Ja mam wrażenie, że w Brawl Stars nie grał w tym momencie i nie za bardzo też miał jakieś takie, wiecie, bardzo duże pojęcie, czym jest ta gra, tak? Wiedział mniej więcej, co jak wygląda, tak mi się wydaje, że sobie podpatrzył, no ale wiecie, nie miał takiego szczegółowego, jak to się mówi, szczegółowej wiedzy, więc tym bardziej jestem pod wrażeniem, że napisał sobie taką fajną zwrotkę po prostu, ale do niej przejdziemy, najpierw refren.
To Leon, To Leon, to Leon, to Leon, to Leon. Więc odłóż broń i nawet się nie broń. To Leon, to Leon, to Leon, to Leon, to Leon, to Leon. Kto jak nie on rozpęta na showdown piekło.
Więc mi osobiście wydaje się, że refren jest chwytliwy i jest całkiem okej. Jeżeli chodzi o jakieś problemy czy błędy, które ja dostrzegam w tym refrenie, pamiętam, że znaczy, tak jak mówię, on by lepiej brzmiał, gdyby go wykonywał ktoś inny. Jeżeli chodzi o słowa, uważam, że dobór jest mega spoko. Jeżeli chodzi o moje wykonanie, wiecie, zrobiłem to tak, jak umiem. <laughs> Tak jak mówię, nie jestem, nie wiem, super artystą czy coś takiego, po prostu starałem się jak umiem i moim zdaniem, jak na moje możliwości wyszło nie najgorzej. No, ogólnie uważam, że ten utwór cały jest naprawdę w porządku. Jest naprawdę w porządku. Wiecie, tekst, tak jak mówię, też nie jest jednopoziomowy. To nie jest tak, że tekst jest taki, wiecie, nie ma też aż tak prostych rymów, nie ma rymów czasownikowych, czyli nie wiem, kiedy Leon wbija, to wszystkich przeciwników zabija, nie? Wbija, zabija, no wiecie, o co chodzi. To jest prosty rym. Starałem się unikać tu takich rymów, to gdzieś tam, znaczy wiecie, to jest podstawa przy pisaniu tekstów tego typu, unikanie raczej takich prostych rymów, można ich używać, ale to wymaga powiedzmy pewnego uzasadnienia, tak? Bo wiecie, no nikt wam niczego nie zabroni, natomiast tekst znacząco zyskuje na jakości, jeżeli takich rymów nie ma. Starałem się również wrzucać nawiązania i tych nawiązań jest u mnie naprawdę sporo ogólnie w tekstach, jeśli chodzi o rapy z Brawl Stars, także też chętnie podzielę się resztą, jeżeli będziemy reagowali na jakieś moje inne utwory. No i słuchajcie, tutaj teraz będzie wlatywała zwrotka Słowiana. Ja tutaj będę mniej przerywał, także bardziej po prostu jej sobie posłuchamy.
Gra rozpoczęta, pora na odkrycie swych kart. Każdy na każdego, czyli talent i trochę fart. Wszyscy kierują jakimiś szarymi postaciami, a ja z moją legendarką wbijamy tutaj na fali. To właśnie Leon, jak Leon zawodowiec.
To jest fajne też, nie? To właśnie Leon jak Leon zawodowiec, no to też jest nawiązanie do filmu.
Niby niepozorny, ale nieźle pomieszaci w głowie. Mówią gówniarz, a pod kapturem zabójca się skrywa. Znając życie, będzie w krzakach, gdy w nie wlecisz, ale tak już bywa. Rzuca shurikenami, wszyscy dookoła słabi. Choćby grali razem z grani, to nie zdołają go zabić. Gramy tu o pucharki, bo każdy chce je mieć. Stajemy dziś do walki z prędkością światła, będziemy biec. Przed siebie czujemy się jak w niebie, przeciwników znów miele, podnosząc im ciśnienie. Szans mieliście już wiele, ale nie skorzystaliście, więc będziecie w randze spadać tak jak jesienią liście.
Tu jest mega spoko, jest też sporo rymów, więc to mega fajnie brzmi, więc moim zdaniem mówię, połączenie wyszło nam bardzo fajne, bardzo fajne połączenie, więc no jestem zadowolony z tego utworu, nie? Wiadomo, ja czuję, że zawsze coś może pójść lepiej, nie? Tutaj moim głównym problemem jest ten refren, ale uważam, że on dalej jest akceptowalny, tak bym to nazwał.
To Leon, to Leon, to Leon, to To Leon, to Leon. Więc odłóż broń i nawet się nie broń. To Leon, to Leon, to Leon, to Leon, to Leon, to Leon. Kto jak nie on rozpęta na showdown piekło.
No i to tyle, jeśli chodzi o Leona. Bardzo fajny utwór. Też bardzo fajna produkcja, bardzo fajny beat. Jeśli chodzi o beat, odpowiada za niego Tune Seeker. Można to zresztą zobaczyć w nazwie, w tytule. No, powiem wam tak, że być może, jeżeli będę wrzucał jakiś nowy utwór o Brawl Stars, to może się tak zdarzyć, że producent będzie ten sam. Więc to może być bardzo ciekawa sprawa. Natomiast no to jeszcze sobie zobaczymy, czy uda się wszystko fajnie dopiąć. Także tu, ale to chciałem zlikować, że być może, wiecie, <laughs> coś tam jest na rzeczy. No i słuchajcie, no tak to wygląda z mojej perspektywy. Wiem, że odbiór tego utworu był ogólnie dość pozytywny, był nawet bardzo pozytywny. Pamiętam, że na początku niektórych opinie były mieszane, bo niektórzy to bardzo chcieli tak oceniać jako taki utwór na poważnie, tak mi się wydaje. Natomiast ja, wiecie, chciałem zrobić coś fajnego, coś innego, zrobiłem to, świetnie, że Słowian się dograł, fajnie to też podniosło jakość tego kawałka, bo on też się na tym zna, dużo nagrywał utworów właśnie o grach, więc tym bardziej się cieszę, że wiecie, że się dograł. Szkoda, że nie udało się tego refrenu, bo myślę, że z tym refrenem też by było dużo, dużo lepiej. No ale ogólnie tak to z mojej perspektywy wyglądało. Jeżeli ktoś się bardzo mocno zna na muzyce, to ja tutaj odpowiadałem za mix mastering tego kawałka, czyli ja obrabiałem wokale wszystkie, jakie tu są. I pewnie jak ktoś się bardzo zna, to stwierdzi, że tu jest tragedia. <laughs> Wiecie, że tu powinno być tak, tu powinno być trochę ciszej, tu powinno być głośniej, tutaj ta tonacja, tu ta tonacja. Ja się na tym aż tak nie znam, zrobiłem to najlepiej, jak potrafiłem. Wtedy to był rok 2019. Pamiętam, że po wrzuceniu tego kawałka byłem w szoku, jak dobrze on idzie. Leon dał mi naprawdę wiele, wiele subów na kanale. Nie chcę teraz ściemniać, ale wydaje mi się, że ponad 30 tysięcy widzów przyszło na mój kanał z tego utworu, więc to jest mega <laughs> rezultat. To jest mega rezultat, także jeszcze raz wielkie dzięki wam za to, bo tak naprawdę to wy spowodowaliście, że ten odcinek jest że ten kawałek jest nostalgiczny dla tylu osób. To jest w sumie wasza zasługa, <laughs> bo wiecie, wy napędzaliście wyświetlenia i to efekt kuli śniegowej, nie? <laughs> Że się rozpędziło i słyszałem, że naprawdę dużo osób tego słuchało. Możecie dać znać w ogóle, jak to wyglądało, jak, nie wiem, wyskoczył ten utwór, jeżeli chodziliście do szkoły wtedy, może dalej chodzicie, nie wiem, to zależy, w końcu minęły 4 lata, prawie 5 lat minęło, Jak to wyglądało, czy dużo osób tego u was słuchało, czy nie, bo dostaję takie komentarze, że ludzie na przerwach w szkole to puszczali. <laughs> Ale ja nie mam o tym pojęcia, bo ja chodziłem już na studia, jak to wypuszczałem, jeżeli mnie pamięć nie myli, a tam nikt tego nie słuchał, albo nikt się nie przyznał. <laughs> W każdym razie jeszcze o czym chciałem powiedzieć. Jest jedna ciekawa rzecz, która być może mogłaby być dla mnie smutna, ale szczerze na mnie osobiście nie robi jakiegoś dużego wrażenia. To znaczy mało osób mnie utożsamia z tym utworem. To znaczy mało osób kojarzy, że ja jestem odpowiedzialny za ten utwór. Pamiętam czasami osoby, które oglądały mnie z Bloons Tower Defense, dopiero po jakimś czasie pisały mi: ej, dopiero dzisiaj ogarnąłem, że to ty zrobiłeś ten utwór. Jakby dużo osób kojarzy, mam wrażenie, że kojarzy ten utwór, ale nie kojarzy, kto go zrobił. Tak mi się przynajmniej wydaje, że utwór jest znany, ale niekoniecznie jego wykonawca. Co może być smutne dosyć i w pewnym sensie pewnie jest trochę smutne dla mnie, natomiast no nie wiem, nie przejmuję się tym aż tak. Dla mnie, tak jak mówię, najważniejsze jest to, że leci ten utwór po 10 milionów wyświetleń. Jakby miał 10 milionów, to by było coś niesamowitego. I tak już jest to niesamowity kawał historii. Ode mnie to tyle. Wam życzę miłego dnia. Jeżeli chcecie więcej filmów, zostawcie lajka pod tym filmem. Trzymajcie ciepło. Cześć!